Cztery darmowe ewolucje będą do zdobycia przez najbliższy miesiąc. Co tydzień będzie specjalne wydarzenie i w każdym tygodniu jedna ewolucja do zdobycia. W ten poniedziałek, 21 lipca, zaczynamy zabawę z Wizardem, z Wizardem Ewolucją, więc 21 lipca będzie Wizard Ewolucja, 28 lipca Tesla Ewolucja, Electro Dragon 4 sierpnia się rozpoczyna i Archer Ewolucja będzie dostępna już 11 sierpnia. Więc te cztery ewolucje będziemy mogli tydzień po tygodniu wygrać, więc będzie okazja je zdobyć, tutaj shardy i wszystko. Nie tylko, bo będą też kosmetyki, będą jakieś nagrody. W pierwszym tygodniu wiemy, że będzie właśnie 6 shardów do wygrania, będzie specjalny banner Wizarda do wygrania, 100 kart Wizarda, 3 gold, skrzynie, więc jeżeli chcecie więcej wiedzieć, sobie zobaczyć grafiki i będę też to aktualizował na mojej stronie pwp.fun. Jeżeli nie nagrywam, to tam zawsze będę też starał się Wam pisać i na moim Xie, ale tego bloga chcę rozwijać, żeby było jedno miejsce, żebyście sobie mogli wejść na stronę i to wszystko na jednej stronie przeczytać. Więc 4 ewolucje przez 4 tygodnie do zdobycia. Jeżeli ich nie macie, to coś pięknego. Życzę Wam powodzenia i dobrej zabawy na arenie. Trzymajcie się. Cześć.